Witam i zapraszam do analizy finansowej SolarEdge Designer. Dzięki temu wspaniałemu narzędziu będziesz miał możliwość dokładnego prognozowania kosztów systemu i przyszłych korzyści finansowych, na które może liczyć klient po zainstalowaniu systemów i produktów SolarEdge. W tym filmie dowiesz się, jak korzystać z analizy finansowej i w pełni wykorzystać jej możliwości. Analiza finansowa designera pozwala dokładnie przewidzieć korzyści systemu SolarEdge, opierając się na pięciu różnych aspektach, które zostaną omówione w tym filmie. Parametry finansowe, zużycie energii, dodatki motywacyjne, ceny systemu i wreszcie stawki operatora. W parametrach finansowych można dodać dowolny parametr zewnętrzny, który może mieć wpływ na opłacalność lub oszczędność systemu fotowoltaicznego. Aby uzyskać wyjaśnienie każdego parametru, można najechać kursorem myszy na ikonę obok niego. Czas życia systemu to okres, dla którego będzie stosowana symulacja. Koszty eksploatacji i utrzymania to kwoty płacone przez lata na przeglądy, naprawy i sprzątanie. Następnie można dodać zużycie energii przez właściciela systemu, aby obliczyć roczny koszt energii w danym miesiącu w połączeniu ze stawkami za media. Jeśli już dodałeś te informacje w zakładce Informacje o projekcie, będą one dostępne tutaj. Jeśli posiadasz szczegółowe dane dotyczące zużycia energii, możesz przesłać plik lub skorzystać z jednego z profili zużycia opartych na wzorcach zużycia energii elektrycznej przez właściciela systemu. W sekcji Dodatki motywacyjne możesz dodać dowolną zachętę, która może być zastosowana w danym momencie. Jeśli zachęta nie jest wyświetlana na liście opcji, można dodać własną. Aby uzyskać więcej informacji na temat tego, jak to zrobić, należy dotknąć przycisku Pomoc. Cenę systemu można ustawić na jedną z trzech opcji, aby spełnić potrzeby związane z finansowaniem projektu. Stała cena, cena za wat lub dodaj wycenę według B O M, którą możesz wypełnić samodzielnie. B O M jest również prezentowany i będzie teraz edytowalny tylko poprzez zakładkę analizy finansowej. Ostatnią częścią jest koszt energii, gdzie można wybrać dostawcę mediów i odpowiednią stawkę. Jeśli nie możesz znaleźć swojej stawki na liście rozwijanej, możesz utworzyć stawkę niestandardową. Więcej informacji na temat dodawania niestandardowych stawek za media można znaleźć w przycisku Pomoc. Gdy parametry analizy finansowej są już ustawione, można wygenerować raport podsumowujący, prezentujący wszystkie obliczenia. Proszę zwrócić uwagę, raport finansowy zostanie poprawnie wygenerowany tylko wtedy, gdy wprowadzisz zużycie, cenę systemu i stawkę za media.
Składniki finansowe są dodawane do raportu, dostarczając wszystkich danych finansowych, które mogą pomóc Ci wygrać projekt. Przegląd finansowy określa najważniejsze parametry dla Twoich klientów: płatności netto, oszczędności w rachunku w całym okresie użytkowania, zysk systemowy i wewnętrzną stopę zwrotu. Kolejną sekcją raportu są szacunkowe oszczędności, które można zobaczyć oszczędności na rachunkach za energię elektryczną w skali rocznej lub miesięcznej. Karta oszczędnościowa pokaże, jak będzie wyglądał nowy rachunek z SolarEdge. Na końcu znajduje się szczegółowa analiza finansowa zawierająca wszystkie dane finansowe systemu. Świetna robota! Zakończyłeś analizę finansową. Możesz teraz podzielić się tą propozycją z klientem.